Siema, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak gra się na nemosy na Donut S M P i pokażę wam, jak bardzo to oddaje. Zachęcam oglądać do końca, bo film wyszedł naprawdę mocarnie. Chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Donut S M P Shopa, bo ceny są naprawdę dobre, więc jak nie macie itemów, to polecam dla każdego. No i co, miłego oglądania, elo! Siemanko, widzę, dzisiaj wpadłem na pomysł, żeby na Donucie pograć sobie na nemoski. Zobaczymy, jak tutaj mm, ludzie grają na te nemosy, jak uciekają stąd. Tutaj jest wbudowany no-push, więc łatwo będzie wycykać. A jak taki ktoś wyjdzie, od razu będę mu dawał kobłęba, więc no nemos za nemosem tu będzie. No i zobaczymy, jak tutaj wygląda takie granie. Yy, no i co? Mam Strength dwa, miecz Sharpness pięć, więc spoko, no i dobra. Dobra, to poszedłem pierwszy. Dobra, tepamy. Netherite! O kurde. Rzuciłem sobie Strange'a. Nie mam moda na serca, więc to jest problem. I jest Netherite i nieogarnięty jakoś bardzo. Zakłada sobie totemy. Scrolluje itemy, on naprawdę nie ogarnia. Bijemy go sobie. Stoimy w nim, żeby ciężej było mu wycykać. Ma rangę nawet. Wytepali go koledzy. No on nie ogarnia, więc tak właśnie myślałem, że tak będzie. Anglik chciał się potepać jak doktor Donut, ale coś mu nie wyszło. O, dwie osoby tepły, tepamy. Jest, Jax, w końcu. I patrzcie, wyszedł, nie? No tutaj będzie rozsadzał pewnie. Tutaj jest rozwalone, więc jest trochę taki minus. O, dobra, widzicie? Trzeba wszędzie kobłęby stawiać. I on umrze. Ale to idzie. Jem koksa, jem koksa. Jestem ghosta.
Wszystkie itemy wziąłem. Ogarnąłem z nim soja i, i w ogóle ten Ksajka to, to, to nie jest byle jaki gracz ogólnie. I chce mi oddać seta. To nie jest byle jaki gracz, kurde. No więc Sigma, fajnie, że oddał. No i spoko. The Last Fire. No zobaczymy, co to będzie. Jest, Jax! O kurde. Cheater chyba. Wycykał, skubany. Niedobrze. On wcale jakoś nie ogarnia. On jest na takim moim poziomie, mi się wydaje. Oj, wytepali go. Aż tak go nakopałem. Ja pierdzielę. Ej, ja nie wiem, kto tak stawia te krystale, nie wiem. Po tej śmierci postanowiłem coś zmienić. Kiedyś taki gracz anarchii o nazwie Randomow powiedział mi, że na te parkach na Donucie ten no push nie działa. I właśnie każdy ginie. On tak właśnie zabijał tutaj na Donucie i zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Yy, no i no. Dobra, osiemdziesiąt koła. No możemy zobaczyć te duele w sumie. Ale to na początku chyba Steve'y będą, bo to tak działa, że coraz lepsi. Tam musisz mieć trochę elo wbite, więc to mi się nie chce chyba, no ale zobacz, podobno tutaj działa to jakoś wszystko lepiej. On gra na telefonie w ogóle, ten ziomek. Hi bro, we can team. Widzicie, co on robi? Nie zabiłem go. Uuu. Nie, no tutaj zawodnicy, no powiem wam, że na poziomie takim, że... I teraz to już jest kill właśnie. Ej, dobra, zobaczymy, czy wycyka. Mamy go w podziemiach. Ej, coś cyka, no. Chociaż. No mamy. Szybko ten stręcz. No i zobaczymy. On ma seta prot jeden, czy nie? Nie wiem. No nawet nie cyka, co nie? Diamenty wekumiał. Zabiłem go i... Ej! Perfekt! No dobra. Czy jednak może to działa, no ale... No perfect set, idealnie. Telefoniarz, no. Ej, dobra, on jest wystakowany.
Zabiłem. Podatek buty zabrał. Ja pierdzielę. Nie no, idę spawn. Znowu telefoniarz chyba. Uciekamy stąd. A chociaż fajna muzyczka. No dobra, idziemy spawn. Skubany. Tylko dwadzieścia koło osób jest, no ja pierdzielę. Jest, przyszedł. Nie wybuchaj! Nie wybuchaj! Dostał! Nemosika. No i lejemy, le, lejemy, lejemy. Strężyks. Zabiłem. On był chyba prot jeden, tak? Prot jeden, ja pierdzielę. Ale Nemosa dostał i nie wyszedł, naprawdę to działa. To jest zarąbiste. Krystale se wezmę, bo one chyba są drogie trochę, tak na sklepie. dwadzieścia dwa koła, dobra. Sobie to wszystko wezmę. O, i nice. Ten ziomek sam sobie eleczkę napisał, czajcie? To jest taki świrek. Dobra, odkładamy luty. Jest, o kurde. Lewa ręka. O! Zobaczymy, czy wejdzie. Wleciał. Pokorna psinka. Pał, pał, pał! No i zginął. Ej, cztery trzy? O! Och, no way, that's so bad, dude. No. <laughs> Ale miał mieczor. Uuu, la la. Jest. O! Te, ja to Boplina znam. Tylko ja z nim chyba nie mogłem iść, bo on ten. Dobra, no wkopuje się. Od razu, od razu blok. Proszę. Dobra, dostał. I uwaga! Boplin! Totem! Ale leje, ale leje.
Kotek! On już się poddał. On już się po poddał się. No i tutaj to... Oj, ale mam... Ale to będzie content. Napiszcie, jeżeli chcecie więcej takich filmów z namosowania, bo to naprawdę... Na przykład... Nie ma totków. Zabiłem. Uwaga, opening. Kill off słaby, bo nie na podziemia. Kno, knok jeden. Butelki, czyli ma mending, tak? Okej, on miał ca... On miał cały set Pro cztery, to chyba to nie był najlepszy. Chociaż on coś klikał. Dlatego go tak długo biliśmy, bo ogólnie ludzie mają Blast Proty i dlatego się szybciej bije. Dobra, wchodzimy na tę parę. Tym razem ze Strange'em. Pawlakos i pro... Nie no, nick w sumie spocony. Jakiś taki jakby z Ukrainy. Patrzcie! Patrzcie! Czy Pawlakos wejdzie? Jaki pewny siebie! Kolega! Co, wyjdziemy? Wyjdziemy, kolego? Mordo? Wychodzimy, nie? Napra- napisał, naprawdę, naprawdę, mordo. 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 Oj, oj. Jakiś lag jest, nie wiadomo, o co chodzi. On jakiegoś laga ma. Zabiłem go. Ale fajny killek. Jaki on miał ity. No i jaki znowu spocony, no i to mi się podoba, ja właśnie takich lubię. Rypnijmy sobie trochę e, tą. I udaję, od razu debila trzeba udawać. Nawet tutaj na, na górze, nie? On tu wskoczy. No i się nabrał. A to jeszcze nie koniec, czekajcie, moje mordeczki. Czekaj, nie mogę, nie mogę teraz, nie mogę teraz. No i patrzcie, jak se ginie. Wibzek. A to chyba prot jeden, czy jak? Nie, zabiłem go. Nie. Czekajcie.
Nie, normalny. Co on tak szybko zginął? Ja pierdzielę. Dobra, tym właśnie killem zakończymy ten odcinek piękny. Mega się gra na te nemosy, mega wam polecam. Yy, Zapraszam wszystkich na shopa. Jeżeli też macie na przykład sto pięćdziesiąt milionów albo coś, możecie mi sprzedać, ja z chęcią to kupię. Piszcie tam na ticketach na shopie. Jeżeli chcecie też coś kupić, też zapraszam. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Elo. Zabiłem. Już chyba raz go zabiłem, teraz zginął normalnie. Nie wiem, czego nie widzę. No i leży szkibidik. Szkibidik dead. A zakręćmy na mosika. Czemu by nie? Zakręćmy tutaj full. Jest, full. Le lejemy teraz. Minuta stręża. O, o tak o trzeba. I patrzcie teraz. Oj, coś kminił. Z tym anchorem na górze. No i zabity. Napiszę mu sorry. Może mi wybaczy. Ale wystakowaniec.